Siema, z tej strony Eleven, a to jest DLC do To The Moon. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest To The Moon, to jest taki naprawdę ciekawy RPG, w którego ostatnio, w sumie rok temu grałem. W sumie ja w to grałem rok temu, kurczę, nostalgia. Więc grałem w niego rok temu. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to to jest kontynuacja tej historii, a raczej tak jakby łącznik pomiędzy pierwszą historią a tym, co będzie dalej, więc lepiej obejrzyjcie najpierw To The Moon, albo zagrajcie sobie sami, w co bardzo, co bardzo polecam, żebyście sami zagrali, przeszli tą grę, a dopiero później zobaczcie to. Możecie w sumie to zobaczyć, żeby mniej więcej ogarnąć, na czym gra polega, ale tu mogą się posypać spoilery, których nie chcecie. Więc jest to DLC, konkretnie świąteczna edycja, że tak powiem, świąteczny specjał. Prawdopodobnie są dwa takie, ale nie jestem pewien. Dorwałem przetłumaczoną na polski język wersję. Ma ona kilka błędów, sam w nim już grałem, że tak powiem. I program do nagrywania nagrał mi pulpit, także tego. Nagrywam jeszcze raz, ale już wiem, co tutaj się stanie. To jest taka krótka przygoda na jakieś 20 minut, pół godziny. Bez zapisu, bez menu głównego. Ale jest darmowa dla wszystkich, więc będziecie mogli sobie pograć. Dr Neil Watts. Hej, Ewa! Wpadnij do mojego biura, chcę ci coś pokazać! Neil, gdzie ty jesteś? Spotkanie zaczęło się godzinę temu! Co? Ups, tak to jest, jak się kogoś zastawia pułapki, a jest się idiotą. I żeby samemu w nie wleść. No cześć, Ewa. Zaraz, nie ma dziś żadnego spotkania. Tak, a ja nie jestem tępa. Dwa razy jednego dnia, poważnie. Poza tym, to niebezpieczna zabawa, a gdyby spadło mi na głowę, zanim wylała się woda? Spadło na moją i jakoś się nie przejmujesz. No to co innego, twoja jest całkiem twarda. Cóż, i tak raz cię dopadłem. Przepraszam bardzo, że dałem ci szansę na rewanż. Ale poważnie, zajrzyj do mnie, naprawdę chcę ci coś pokazać. Tylko daj mi parę minut. Pójdziesz przywitać się z resztą, przyjęcie jest na dole. Może później, ale jeśli ty idziesz, to przynieś mi coś do picia. Tak właśnie zostałem służącą. Więc sterujmy Ewą. Można sterować myszką, można samą klawiaturą. Ja wolę klawiaturą. Jako że wiem, co tutaj się dzieje i co trzeba już robić, to po prostu będę tego przechodził. Przedtem się troszeczkę gubiłem, bo no cóż, jest to DLC, ale troszeczkę się nie postarali z tym, że łazi się w tej z powrotem i nie zawsze można ogarnąć, co się dzieje. Co? Właśnie sobie przypomniałem, mogłabyś przynieść też kawałek ciasta. Skąd wiesz, że jest ciasto? Ewa, zawsze jest ciasto, a ja je chcę. <laughs> Cóż, wybierz sobie jedną rzecz, nie jestem twoją kelnerką. Hej, więc co wybierasz?
Neil? Myślę! Słuchaj, muszę spadać, zadzwonię później. Co się dzieje? O, hej Ewa! Roxy, wszystko w porządku? Ach, cóż, no, wyszliśmy na zewnątrz, żeby przynieść coś z samochodu i... No wiesz sama. Znowu oni, co? No tak, to ta pora. Posłuchaj, nie mów o tym reszcie, dobrze? Nie chcę psuć atmosfery. Może znikną, zanim będziemy wychodzili. Mam nadzieję. Chodź, zobaczymy, co tam porabiają. Mhm. Dobra. Wlezamy, czy ja mogę sterować, bo nie pamiętam. Okej, mogę sterować, dobrze. Więc idziemy teraz tutaj. A tutaj co? Party hard, znaczy party soft tak naprawdę, ale... Cóż, zrobili jak zrobili. Możemy pogadać z gośćmi. Znaczy to nie są nawet goście, to są ludzie, którzy pracują w tej całej tutaj korporacji. Dowiecie się wszystkiego potem. A niektórzy, którzy oglądali To The Moon, to wiedzą, o co chodzi. Nie jestem pewna, co mam robić, Ewa. Mamy tu dziś wszystkich, więc pozwoliliśmy Ediemu się napić i teraz nie chcę przestać gadać. Może zwyczajnie potrzebuję, by ktoś go wysłuchał. Ta, właśnie tego się obawiam najbardziej. Okej, a Eddie? Wiesz, co mnie wkurza, Lisa? Potrafimy zmieniać wspomnienia, a jednak nie mogę sprawić, by moje włosy były tak sprężyste jak Logana, a nie jedwabiste jak twoje. Ta tragedia, ładny kapelusz. Faktycznie jeszcze nie od rzeczy. Tajma Macmillan. Ewa, moja droga, dzień dobry, Tajma. Wiesz, nie odpisałaś na maila o moim bratanku, którego ci wysłałam. Dołączyłam jego zdjęcie i w ogóle. Dzięki, ja po prostu nie szukam. O, to ten chłopak Neil, prawda? Co? Nie. Lubię utrzymywać osobno moje życie osobiste i pracę. Wow, to kolejny dowód na to, że mój bratanek jest dla ciebie idealny. Jakie swatanie ludzi jest głupie po prostu. Jeżeli siebie nie chcą, no to to jest trochę... Nie. Będziecie razem tacy szczęśliwi. Ehe, po uju, że tak powiem. Logan. Hej Ewa. Hej, jak poszła ta ostatnia misja? Słyszałem, że pojawiły się jakieś komplikacje. Było w porządku, tylko weszła nam w drogę biurokracja. Ale w tej chwili staram się zapomnieć o pracy. Będziemy mieli jej jeszcze wystarczająco dużo. Tajma i ja dyskutujemy o naszych gustach w kwestii barokowych obrazów. Wszystkie są dobre! Ta, wszystkie są dobre.
Hey Wills, wygląda, że Logan przystawia się do twojej dziewczyny. Czekaj, co? Pff, ona nigdzie się nie wybiera. Och, no nie wiem, Wills, Logan śpiewa jak anioł. Naprawdę? Dokładnie, Wills. A słyszałam, że jesteś wybitnym tańcerzem. Naprawdę? No cóż, mam na głowie trzy kępki włosów, a każda z nich aż pali się, by powalczyć z nim na parkingu. No dobra, zaczyna się robić dla mnie zbyt dziwnie. What the fuck? Pogadajmy z Roxy. Słuchaj, wiem, że trudno jest o tym nie myśleć, ale zamartwiając się nic nie wskórasz. Wiem, ale... Jakie było życzenie twojego ostatniego pacjenta? He? <laughs> Dobra. O, cóż, chciała zwiedzić świat. I zrobiła to? Tak, zabraliśmy ją wszędzie. Sama zobaczyła miejsca, w których nigdy nie byłam. Na przykład Kanał Sueski. Byłam taka szczęśliwa. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Wydaje się, że doceniłaby wszystko, co dla niej zrobiliście. Pomogłaś wielu ludziom, Roxy. Jestem pewna, że gdyby mogli z tobą porozmawiać, powiedzieliby ci to. I nie zmieni tego to, co się dzieje teraz na zewnątrz. Chyba masz rację. Naprawdę czuję się lepiej, kiedy o tym myślę. Dzięki, Ewa. Są święta! Nie pozwól, bo psują to nastrój. Mhm. Good, dobra. Więc teraz, jako że pogadaliśmy z nimi w miarę, spróbujmy dostać się z powrotem do Neila. Tutaj jest ten problem w tej historii, że ona nie mówi ci, co masz konkretnie zrobić w danej chwili i musisz kombinować. I myślałem, że trzeba będzie wziąć ciasto, trzeba będzie wziąć coś do picia ewentualnie i mu zanieść, ale nie da się tam nic wziąć. Albo jestem idiotą. Więc po prostu się do niego przejdziemy jeszcze raz. Troszkę się muzyka zmienia, troszeczkę się mrocznie robi. Neil? Zamknięte. Cóż to się mogło stać? Linia jest zajęta. No to kupa. Tutaj jeszcze możemy wejść. No tutaj wiem, co się stanie, no ale... Drogi pamiętniczku, dzisiaj... Cholera! Nie powinnam zostawiać chyba swojego pamiętnika tak na widoku. Lepiej schowam go, zanim ktoś zobaczy. Także tego. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie konkretne, ale Ewa ma pamiętnik. Dobra, więc teraz wracamy się z powrotem na dół. Niezła próba, ale tym razem nie ma wiadra. Wszystko w porządku. Wydawałeś się rozkojarzony. Co? Wszystko dobrze, nic mi nie jest. W każdym razie właśnie będę powoli kończył. Zadzwonię, kiedy wszystko będzie gotowe. No dobra, wracam do pracy.
Także tego. No możemy do niego wejść, ale on nas i tak wygoni. To jest właśnie ten problem, że nie wiadomo, co trzeba zrobić, trzeba się domyślać i tak dalej. Cierpliwość to cnota, Ewa. 11! Bądź cnotliwy. Dobra, tu mnie masz. Eleven, tak? Tu mnie masz, Neil. Okej. A, powtarza teraz to samo. Myślałem, że będzie coś innego. Więc schodzimy jeszcze raz na dół. Tam też się troszeczkę historia dalej rozwiąże. Historia. To jakiegoś bardzo zakłopotanego czegoś nie ma, ale... Muzyka strasznie mi się podoba. Jezu, ta nostalgia tej muzyki. Pogadajmy jeszcze raz z Roxy, czy coś mamy innego zrobić? Po prostu uwielbiam chodzić po skrzypiącym śniegu. To dla twoich butów jak strzelanie folią bąbelkową. Nie mogę się doczekać kolejnych opadów! Polska. Tutaj nie ma opadów. Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy. Ktoś tutaj przybył nowy. Trzeba będzie z nim zamienić słówko czy dwa. Talk to me, Robert Lynn. Na razie nie wychodź, Ewa. Wiem, Roxy mi już powiedziała. Te zawzięte gnojki chyba zamierzają tam zostać. To tyle? A, dostajemy telefon od Nila, dopiero musieliśmy z nim pogadać. Tak. Gotowe, Ewa. Wpadnij, jak tylko będziesz mogła. To tyle. Więc musimy pogadać z odpowiednimi osobami, żeby dopiero się włączyło to, że on do nas zadzwoni, możemy już przejść dalej. To jest troszeczkę głupie tutaj. No ale cóż. Mogli to rozwiązać w inny sposób, ale skoro w taki chcieli, niech im będzie. Dowiedzmy się, co Neil knuje. Ta cisza. Muzyka w tej grze jest zajebista. Nie, nie, naprawdę. Zamknij ryj! Drzwi! <laughs> Sorry. Ja przez przypadek tak przedtem przeczytałem i się przyzwyczaiłem do tego, nieważne. Po co? Bo powinienem używać tego komputera do pracy, pamiętasz? Gdyby Rob zobaczył, na pewno powiedziałby: znowu się obijasz, Neil? No, zostawię te drzwi otwarte, chrzanić. Będzie miał kłopoty. Co tam masz? Usiądź na moim miejscu. Pamiętasz to? Proszę, powiedz, że sam go złożyłeś. Rozchmurz się, były ich setki. Papierowy króliczek, nawiązanie do oryginalnego To The Moon, tak? Poza tym Lily z dzieciakami, czytam cały czas to dzieckami, bo tak mówię po prostu tak, dla jaj. Poza tym Lily z dzieciakami i tak nie mają z nich żadnego pożytku. A jaki ty masz? Odpalanie wspomnień choćby. A teraz uruchom ten program. Nie jestem pewna, czy tego chcę. No dalej, ciężko nad nim pracowałem.
Tyle mam do powiedzenia. Reakcja Ewy była identyczna jak moja. Co? Tada! To zwyczajny brak szacunku, Neil. Daj spokój, gry komputerowe to forma sztuki. Uchwalili ustawy całe dekady temu. Ta, ale to może sprawić, że je wycofają. Nie rusza mnie to, Ewa. Nawet jeszcze w nią nie zagrałaś. No dalej, spróbuj. Bałem się nacisnąć Enter i boję się do tej pory, ponieważ ta gra jest dziwna. To jest tak jakby To The Moon, tylko że w takim dziwnym stylu powiedziane z perspektywy Neila, czyli z perspektywy kogoś, kto uważa się za badassa i tak dalej. I zbieramy poszczególne pamiątki tutaj, żeby przechodzić coraz to dalej. Kolejne pamiątki, wspomnienia, cokolwiek takiego, tak? Tam dziobak był. Tu w tle też są jakieś obrazki, ale nie za bardzo, że tak powiem, je wszystkie rozumiem. Tutaj jest Ewa. <laughs> Głowa Ewy jako przeciwnik. Wygląda znajomo? <laughs> Ten look na niego tylko. Te postacie tutaj są świetnie zanimowane. Serce dodatkowe, a to nam chyba niepotrzebne teraz. Kolorowy króliczek. Musimy go teraz gdzieś dostarczyć. Musimy przejść tędy. I unikać tych głów, ponieważ mamy mało zdrowia względnie, że tak powiem. Dostaliśmy już właśnie. Oj, trudno. Myślę, że przetrwamy i tak. Kolejne wspomnienie i otwiera nam się przejście dalej. Teraz uważajmy tutaj, żeby nie dostać jakoś głupio w ryj. Przechodzimy dalej. Ajdź! Mam jedno serce, niedobrze. Tu są krzesła i stoły, więc zakładam, że to jest nawiązanie do tej kawiarni całej, co tam był ten motyw. I tak się domyślałem, a potem, że tak powiem, coś mnie utwierdziło w tych przekonaniach jeszcze bardziej. Dobrze, że zebraliśmy zdrowie. Tutaj nie ma nic więcej. Czy możemy od ciebie coś wziąć? Tak, możemy. I to jest słoik z oliwkami. Ojejciu. Słoik z oliwkami, które Neil tak bardzo lubi. W cudzysłowie. Dziękuję za to zdrowie, bo tutaj ciężko jest. Tutaj są mordercze oliwki, jeżeli się nie mylę, które nam odbierają zdrowie. Rozrzuca oczywiście nasza przyjaciółka Ewa, tak? Która w to teraz gra. Musi się poczuć bardzo miło, naprawdę. Aś dostałem. Obym dostał drugi raz! Okej. Nie wiem, co by się stało, gdybym zginął. Jeszcze to nie zginąłem. Okej, jo. Zdrowie. Dziękuję. Dajmy te oliwki tutaj. Ten dziobak.
I przechodzimy dalej. Niezbyt skomplikowane, to jest taka... Mam wrażenie, że twórcy zrobili tą minigrę tak jakby, wpadli na taki głupi pomysł i zaimplementowali to jako DLC po prostu, że tak powiem, do jakiejś historii czy coś. A może jednak nie, może po prostu mieli taki zamysł. Dobra, spokojnie. Dostałem w ryj po raz drugi. Spróbujmy dostać jeszcze raz, bo może to się naprawdę źle skończyć, nie wiem, co się wtedy dzieje. Dobra, mamy zdrowie, łapiemy. Króliczka tutaj dalej przekazujemy i ciśniemy do następnego poziomu. To nie jest tak, to nie wygląda tak cała gra. He, też robiłem takie gry, jak byłem w twoim wieku. O, o. Co do jasnej cholery? Jakie to słodkie! Czy ta latająca głowa to ty, Nil? Jak długo tu stoicie? Widzę, że znowu się obijasz. Niech to, mówię ci, że to powie. <laughs> Wynocha z mojego biura, to moja prywatna przestrzeń! Sio, sio! Jaki wszystkich wygonił. Widzisz, Ewa? Właśnie tak się dzieje, jeżeli zostawiasz drzwi otwarte. Równie dobrze mogę pójść rozprostować nogi. Teraz zauważyłem, że nic mi nie przyniosłaś. Ale ty graj sobie dalej. Tak, jeszcze będziemy w to grać. Ja tutaj się modliłem, żeby to już był koniec, ale jednak gramy dalej. Niedaleko dalej, z tego co pamiętam. Jednak, mimo wszystko. Ojejciu, tutaj może być problemo. Przejdźmy się do tego do dziobaka, on nam może coś dać tutaj, dziękuję. Zdrowie sobie na pewno zbierzemy, bo czemu by nie? Spróbujmy się tutaj przedostać. Okej, udało mi się bez szwanku. Poprzednim razem mi się nie udało. Ajdź! I tutaj zebrałem w ryj, świetnie. Wprost cudownie. Ta gra momentami ma takie zacinki, nie wiem czemu. Czasami tak dziwnie klatki spadają w grze RPG. To jest aż hała. Tego motywu akurat nie kojarzę. Są rzeczy, które nie potrafię skojarzyć z tą grą, ale troszkę sobie przypominam. Dziękuję za dziobaka. Nie wiem, dlaczego niektóre rzeczy nawiązują, bo ciężko się jest odczytać po prostu z tych takich kreskówkowych, pikselowych nawiązań, że tak powiem. Nie wszystko da się tak zrozumieć, jeżeli nie jest dobrze, dobrze przedstawione, a to zdecydowanie nie jest, moim zdaniem. Nil, zrypałeś po prostu. Ta muzyka przerobiona. Myślę, że się już nie poruszam. O, tutaj zaczynają się robić przeszkody na naszej drodze. To troszeczkę jest adekwatne do tego, co się wtedy działo. I nagle! <laughs> Ups, chyba się zezłościła. A może to nie jest złość, może to coś innego. Hej, Ewa skończy... Skończyłaś? Ewa, gdzie ty jesteś? Czyli mam nic do roboty, przejdźmy się do jej biura. Czy ona tutaj jest? Nie pamiętam nawet, gdzie ona jest. Nie, musimy iść na dół, dobrze pamiętam już. Musimy iść na dół. Czasami trzeba by zejść na dół, żeby wejść do góry. Dosłownie w przenośni. Idziemy na party zobaczyć, czy tutaj czasami jej nie mam. Hello! A potem zacząłeś bredzić, dotknij moich włosów! Dotknij! Cholera, już nigdy nie wypiję więcej niż kieliszek piwa. Słyszałem, że znowu grałeś w coś w swoim biurze, co? Plotki najwyraźniej. Gdzie reszta? Wills i Tajma poszli do domu, ale nie wiem co z Robertem. Dziwię się, że nikogo z nas dziś nie wezwali. Miło było się pobawić w spokoju. Ech, i tak już przełożyliśmy przyjęcie, kiedy w zeszłym tygodniu wezwali listę Jediego. A jednak nawet do nas nie zajrzałeś. Tak, tak. No life. Psst, Neil! No co? Szukasz Ewy? Tak, skąd wiedziałaś? Bo ty zawsze szukasz Ewy. <laughs> Widziałem ją przed chwilą w korytarzu. Wyglądała na zdenerwowaną. Zaraz, dlaczego zakładasz z góry, że to moja wina? Cóż, kiedy na ciebie patrzę... Tu mogli urwać dialog po prostu. Cóż, kiedy na ciebie patrzę, takie trzy kropki. Mam wrażenie, że ciągle byś mnie wkurzał, gdybyśmy byli partnerami. Ale w tym pozytywnym sensie. W jaki niby sposób mogłoby to być pozytywne? No cóż, może być. Nieważne, dzięki za informację, pójdę sprawdzić na górze. Tak jak mówiłem, czasami trzeba zejść na dół, żeby wejść na górę. Swędzi mnie nos. Co ja mam z tym nosem, że mnie ostatnio tak swędzi? Przestań, łaskawie. Przestań, przestań! Dziękuję. Czy to coś jest do przeczytania? Nie, nic takiego nie ma. Tylko ozdoby. I jest i Ewa. Hej.
Nie skończyłaś gry. Tyle mi wystarczyło. Nie mów, że jesteś zła na te zombiewy. Sama je wymyśliłaś, nie pamiętasz? Poza tym, to był tylko żart, jeju! Zapytałem, od kiedy jesteś taka sztywna, ale no wiesz. Podejdź tu, Neil. Chcesz mnie uderzyć? Ostatnio pracowałem nad swoim Kara Kłonchan. Ostrzegam. Mówię ci, moje ręce są jak błyskawice, nawet ja nie ogarniam swoich ruchów. To źle wygląda. Wow. Rekordowa frekwencja, co? Roxy mówiła, że się zbierają od samego rana. To się nazywa poświęcenie. A nawet im nie płacą. Kiedy starałem się o tę posadę, myślałem, że będzie to szanowana praca. Spełnianie marzeń i w ogóle. Ale ci, którzy mogliby nam podziękować, nie żyją. Zaś ci, którzy nas wspierają, są umierający. Mogą ci się nie podobać moje metody, ale używam ich dla dobra pacjentów. I częściej niż bym chciała twojego, by ocalić ci tyłek przed zwolnieniem z pracy. Ta, w tym ostatnim się spełniasz. To nie lada wyczyn. Myślisz, że mają rację? Hmm? No, ci wszyscy ludzie na zewnątrz walczą o to, co uważają za słuszne. A niech to, mam nadzieję, że nie. Ale wiesz, każdy ma swoje własne poglądy. Jest ich sporo, ale nie zapominaj, że po naszej stronie też jest trochę ludzi. Pamiętasz Lily? Nie są tak wygadani, ponieważ tym, którzy są zadowoleni, rzadko chce się krzyczeć. Mądre słowa. Ale musimy zdawać sobie sprawę, że istnieją i pamiętać o każdym pacjencie, którego odwiedziliśmy. Pamiętać, ile wysiłku to nas kosztowało oraz jak opuszczali ten świat z uśmiechem zamiast grymasu. Czasami ta ulotna chwila wspólnego szczęścia wystarcza, aby wszystko nabrało znaczenia. Jesteś pijany, Neil? Hej, ja tylko powtarzam brednie Roba, daj mi spokój. Ale posłuchaj, jeśli pytasz mnie, czy to, co robimy, ma sens, myślę, że ma. Na ten krótki ułamek sekundy, zanim odejdą. Czy to ci wystarcza? Czasem sama nie wiem. A ty jesteś szczęśliwy robiąc to? Hej, mnie do szczęścia wystarcza, że sporo zarabiamy. Nie wiem jak ty, ale ja śpię na pieniądzach. W sklepie rzucam, a co? Wybulę 5 centów na jednorazówkę. Stać mnie, masz tu ćwierć dolca. Taki mam styl.
Świrus. W pozytywnym znaczeniu. Wiesz, ta gra, którą stworzyłeś, nie była taka całkiem zła. Słucham? To znaczy, grafika jest antyczna, a model rozgrywki to kpina, ale... Zaskoczyło mnie, że pamiętasz jeszcze to wszystko o Johnnym River. Przepraszam za zombiewy. Ale zaraz, naprawdę powinnaś była zagrać w to do końca. Wszystkie zombie Ewy zbierają się razem i zostają bohaterami. Serio? Pewnie! A potem są te, no, fajerwerki i konfetti. Kiedy wszystkie Johniki i Riverki skandują twoje imię. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Wobec tego chyba powinnam ją dokończyć. Ale no, zaraz, zaraz, nie bądźmy pochopni. Ta gra nigdzie nie ucieknie, możemy skończyć na przykład za tydzień, albo dwa. Blefował. Halo? Dzięki za zniżkę, ale nie potrzebujemy w tej chwili odśnieżania. Powinieneś zaszyfrować sobie numer, to zablokuje większość telemarketerów. Żartowałem. Tak naprawdę zostaliśmy przydzieleni pacjentowi w stanie krytycznym. Czekaj, co? Zrozumiałem. Zaraz tam będziemy. Mówisz poważnie? Tak. Chodź, nie możemy się spóźnić. Nie żartuj z takich poważnych spraw! Mówisz serio? Neil! I z tego co pamiętam, to jest koniec tej rozgrywki. Myślę, że wszyscy, którzy ogarniają fabułę To The Moon, zrozumieją, o co tutaj chodzi. Myślę, że wszyscy będą wiedzieli, co jest grane. I to jest chyba taki bardzo fajny łącznik pomiędzy tym, co się dzieje w To The Moon, a co będzie w nowej historii, która nazywała się... Zaraz, jak ona się nazywała? <laughs> Zapomniałem! Nie wiem, jak to się będzie nazywać. Finding Paradise to się nazywa. Tak, to będzie nowa gra, która będzie kontynuacją To The Moon, tak jakby, nową częścią tego. Więc wiecie. Czekam na to. Na to The Finding Paradise, będzie fajnie w to zagrać, zobaczymy, co to będzie, kiedy wyjdzie, czy w ogóle wyjdzie. Myślę, że tak, myślę, że raczej się z tym nie spieszą. A znowu pewnie soundtrack rozłożymy na łopatki, znowu będzie zajebiście. A tymczasem się z wami będę żegnał i dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję. Co?
Aha, dobra, pobierz sobie utwory, okej, więc macie te darmowe utwory do tego gdzieś tam można ściągnąć w Google, więc polecam, fajna muzyka. No, tak jak mówię, dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka i życzę wam wszystkim wesołych, spokojnych świąt. To tyle. Tylko pamiętajcie, takich spokojnych i radosnych świąt, żebyście nie siedzieli sztywno na tych świętach i takie odbębnijmy, co my odbębnić, posiedźmy na tej wigilii z rodziną, takie okej, dobra, spoko, udławię się karpiem i tak dalej i pójdę sobie być, tylko po prostu w jakiś sposób czerpcie z tego radość, bo to jest dzień, w którym wszyscy powinni być szczęśliwi. Tak naprawdę wszyscy powinni być na co dzień szczęśliwi, ale jeżeli te święta w jakikolwiek sposób motywują większość ludzi do tego bycia szczęśliwym, to niech tak się też dzieje i starajcie się z tego wydobyć tyle, ile tylko się da, tylko w ten jak najbardziej pozytywny sposób. Tyle mam wam do przekazania. Dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Trzymajcie się, wesołych świąt. Pa, pa, na razie.